Hejka, hejka, witam Was, moi drodzy. Dajcie znać, czy mnie widać i słychać. Ktoś mi się pytał, kiedy będzie live. Powiedziałam, że chyba za parę dni, no bo tak szczerze mówiąc, dzisiaj jesteśmy dosyć busy. Pawełek ma football. Ja jadę z koleżanką na lunch. Dawno żeśmy się nie widziały, więc z koleżanką na lunch, za 2 godzinki na football. No i będę patrzeć, co piszecie na światłach. Ale siwe wyglądają, bo sobie za mocno spryskałam tym <laughs> szamponem suchym. No i mamy no, taki dosyć busy dzień, pada u nas, dzisiaj jest nieciekawa pogoda. No i wiem, że tak zgrywałam wczoraj, dzisiaj jeszcze mam do zgrania trochę, więc wiedziałam, że dzisiaj vlog nie wyjdzie. W związku z czym pomyślałam sobie, dobra, zrobię live'a. Nawet chciałam zacząć troszkę wcześniej, <laughs> żebyście mieli troszkę widoków, ale może jak koleżanki jeszcze nie będzie, albo koleg, bo nie wiem, miała być jedna bądź dwie i będą czekały za mną, ja będę z nimi czekała, no to Wam zrobię może live, jak już wejdę tam też do restauracji, w sensie, że będę kontynuowała. Hejka, hejka. Kochani, już nie dużo nam brakuje. Ci, którzy mogą, chcą, wahają się, zapraszam do subskrypcji kanału, bo niedużo nam brakuje do 26 tysięcy. Bez Was tyle by nie było, oczywiście. Tak więc wiadomo, ci, co mają coś tam do powiedzenia i hejtują, na pewno nie subskrybują, więc się do tego nie przyczyniają. Aczkolwiek no, większość, która ogląda, podaje dalej. Gdybyście każdy z Was podał dalej, chociażby połowa z tych subskrybentów, co mam, podała dalej, to na pewno z 13 tysięcy ludzi ktoś zasubskrybowałby kanał i doszłoby wiele nowych osób. Tak więc ja Was zachęcam do subskrypcji. Widzę, że tutaj piszecie, ale ja na razie nie mogę tego odczytać. Pokażę Wam, jak wygląda na drodze. No dzisiaj tak nie za ciekawie i pada, ma padać jutro. Ma padać jutro, ma padać pojutrze.
Tak więc dobrze, że ten futbol Pawełka, a dobrze mnie w ogóle słychać? Dobrze, że ten futbol Pawełka, moi drodzy, jest w środku, na sali, bo tak to by było kiepsko, powiem wam. Byłoby kiepsko. Dobra, ja obrócę na siebie. Chciałabym was przywitać, no ale no nie przywitam was tak indywidualnie, jak zawsze to robię, bo nie chcę tutaj zerkać. Zerkam tylko jak dojeżdżam do świateł albo jak mam czerwone światła. Widzę, że ktoś napisał cześć, cześć, cześć. Bo tak wiecie, jak się rzuci okiem, to jest co innego. Tak więc no, dzisiaj nie jest pogoda taka na żakiet, ale ja akurat będę parkowała w parkingu takim krytym u nas w St. Charles. W związku z tym, poczekajcie, sprawdzę. Wanda, witam, Halina, dziękuję, dziękuję, Monika, Gosia, witam, witam wszystkich. O, tu jakieś dramy czy coś? Nie wiem, nie widziałam wszystkiego. Ktoś szuka przygód jakiś. <laughs> Lidka, Lidka, witam. Tak więc zaparkuję w tym takim no, podziemiu, znaczy taki kryty parking, w związku z czym no, tak się chciałam trochę bardziej, lepiej ubrać. Znaczy mam dżinsy, te szerokie dżinsy, które sobie ostatnio kupiłam. Widzę, że coraz więcej, bo osób takie nosi, niezależnie od wieku, bo one są dopasowane tak u góry, a są takie szersze, jak się teraz nosi te wszystkie spodnie dołem. Także wygodne są. No, tylko żakiet tak bardziej zarzuciłam, żebym była elegantsza. Później sobie wzięłam, elegantsza, nie, bardziej elegancka. Później sobie wzięłam sweterek, bo nie będę tak, wiecie, a zresztą sweterek sobie wzięłam na tą praktykę Pawełka, bo Pawełek będzie miał ten futbol przez godzinę 15 albo nawet i więcej. Tak więc ja jadę, cieszę się. Słuchajcie, ja się chyba uzależniłam od sushi. Ja naprawdę chyba się uzależniłam. Wczoraj wieczorem już myślałam o tym lunchu, który będziemy jeść z koleżanką dzisiaj. To jest źle. I tak za mną chodzi właśnie surowa ryba. Surowy jakiś tuńczyk, surowy łosoś.
Nakręciłam rolkę, nie wiem, nie widzieliście jej chyba. Na Instagramie, na TikToku i wrzuciłam ją też tutaj do shortów. Jak jedliśmy poke bowl, w tym poke bowl tutaj jest jakby sushi w misce. Od paru lat jest to ogólnie popularne, ale ja zaczęłam to jeść tak może rok temu, bo nie wiedziałam, mówię, a tam będę jadła ryż, tak pomieszane, to nie jest tak jak sushi, tak wiecie, nie bardzo mi to tak jakoś... A później mówię, a spróbuję. No i bardzo, bardzo nam to smakuje. Oni mają takie świeże tam właśnie te wszystkie, no bo muszą mieć, jak sprzedają surową rybę, to muszą mieć, prawda? A dziękuję, widzę tylko, że ktoś pisze, piękna kobieta. I tak się w ogóle dziwię, że ja stąd to widzę wszystko teraz. Czasami to tak muszę. No, także po tej grze będzie, nie wiem, jakoś 18 godzina. Nie wiem, czy wyjdziemy na obiad rodzinnie. Dawid w McDonaldzie dzisiaj pracuje. Wczoraj też pracował. Kubuś tam nagrywa coś na YouTube'a. Pawełek zrobił lekcję, trzeba było z nim lekcję zrobić właśnie. Jeszcze muszę z nim polskie lekcje do polskiej szkoły zrobić. I już jesteśmy w downtown, proszę Państwa. Więc tak Wam pokażę, dojeżdżam do czerwonych świateł, to dzień dobry, to Wam poprzeczytam. Jadwiga, witam, Agnieszka, witam Barbara, Bernadeta, Jadwiga, podajcie dalej, kochani. Michał Sportowy Wymiar, jadę na lunch z koleżanką. Patrycja, witam. Witam Sylwia, Gosia, Decisive 81, czy coś takiego. Tak. Dobra, piszcie póki możecie, jakby co, <laughs> bo stoi na światłach, jak widać. Nie oszukuję. O nie, wygląda tak, jakby to neony tak się mienią, a to wcale nie jest. I tutaj światła też niektóre. Wygląda jakby policja, a to nie. To zauważyłam właśnie, że jak się komputer i inne rzeczy tak właśnie. Gdzie Pawełek w domu z mężem, z Jamesem? A ja z koleżanką, której już chwilkę nie widziałam. Na lunch jedziemy. Już znowu, kurde, zawsze omijam to. No znowu ominęłam. W sensie wjazd do garażu, wiecie? Teraz będę musiała objechać wszystko naokoło jeszcze raz. Mam tak na ulicę, czy na mnie lepiej, żebyście widzieli?
Tak, no na Jockowie, no nie wiecie, nie, nikomu nie ujmując, no naprawdę u nas jest pięknie tutaj w tym miasteczku, a jest w ogóle jak słoneczko i w ogóle, bo mamy często bardzo, bardzo zimne dni, ale jest słońce. Dzisiaj jest po prostu tak, dzisiaj, jutro, że na mnie? Nie chcecie se zobaczyć tutaj? Czy to przedmieścia Chicago? Takie dalekie, godzinę od nas. Okej. No idź facet, idź. Nie będę musiała chyba na drugie piętro nawet wjechać, bo nie jest za dużo samochodów, więc prawdopodobnie znajdę miejsce tutaj. Tak? Tu mogę? O, tu jest jakiś notatka. 90-minutowy parking. Dobra, żeby w razie czego wjeżdżam na górę, żebym nie, wiecie, nie ma co ryzykować, jak się nie jest pewnym, nie? Nie wiem, czy mi teraz tu zasięgu nie. O, patrzcie, jak sobie ładnie zaraz na pierwszym zaparkowałam. Tylko się ustawię ładnie jeszcze. Dobra, wyłączymy już te. Ja. Dobra, poczekajcie, chciałam zobaczyć, czy wezmę was na to, na styk. Ładnemu we wszystkim ładnie. O, jeszcze mam chwilkę czasu, bo koleżanka tutaj na drugą 15 jesteśmy umówione. O, wczoraj zmienialiśmy czas, więc już u nas jest z powrotem 7 godzin, bo wiele osób no nie zdaje sobie sprawy, że w Stanach są 4 strefy czasowe, w związku z czym 6 godzin macie z Nowym Jorkiem, 7 z nami. O, shit. Nie puknie mi? Zobaczcie. Teoretycznie nie powinien. Ja już bardzo blisko tutaj jestem. Okej.
No i teraz jak się przesunęło, to znowu jesteśmy 7 godzin do tyłu, czyli u nas już jest, jak teraz jest 14, to u Was 21, tak? Jakiś długi chyba samochód. No, też jakiś SUV, że mu ciężko było wyjechać. Z Colorado, Arizona bodajże macie 8 godzin różnicy, z Kalifornii macie ten 9. No z Düsseldorf, no to Niemcy chyba, no ja z Niemcami nie wiem właśnie, bo to zależy jak, pewno tam jest strefa, jest czasowa już o godzinę, ale generalnie ja zawsze liczę od Polski, tak? Tak, 14 w niedzielę jest. Morawiecki zwiał do Nowego Jorku, serio? Hi, good afternoon. Kto mi tu pisze? Javier. In Lima, Peru, so always welcome to okay. Kasiu, wyglądasz pięknie, dziękuję. O tak, Marcin zwiał do Nowego Jorku, serio? Tak, bardzo zróżnicowany czasowo. Jest. Ojej, już 110 was już tutaj jest. Dziękuję ślicznie. Pokażę, jaką mam stylówkę. Kurczę, nie wyłączyłam wcześniej sobie i teraz się martwię, że mi będzie podłapywało internet, a chcę właśnie na moim tylko i wyłącznie być. Chociaż jak będziemy jechać windą, albo sobie pójdziemy z buta, to będzie chyba ten, może przerywać. O, i jeszcze chciałam wam powiedzieć, o, tak sobie tutaj stoję, zaraz mam pierwszą miejscóweczkę. Widzicie, tak to wygląda. Chciałam wam powiedzieć, że bardzo wam się podobał ten vlog taki na spontanie, gdzie naprawdę bardzo mało edytu zrobiłam, tylko musiałam podłożyć głos, bo w piątek to robiliśmy chyba. Tak, w piątek i musiałam Kubusiowi, piątek bądź sobota u was wszedł ten vlog, musiałam, Kuba grał muzyką, więc zablokowano by mi to, więc nie mogłam Nie mogłam absolutnie, no przed wyborami, no dobre, kurczę, no. Dobre nastroje, zaraz Wam coś powiem na ten temat. Musiałam nawet sobie wygooglować, bo nie oglądałam tej debaty. Fajnie, że Trumpa popierają, fajnie, że Kamalę popierają. Nie chcę, wiecie, tutaj być nie wiadomo, kto wie, ten wie, jakie są moje poglądy, ale wiecie co, no troszkę mogli tak nie jechać. To nie jest Trumpa wina, ale ten gościu, co powiedział żart o Puerto Rico, no to nie był nie, szczerze nie był taki okej ten żart. No i tamci przedstawiciele, bo Elon Musk to uważam, że no to jest facet na poziomie, ale ci niektórzy inni i doktor Phil w miarę, jeżeli chodzi o intelektualne podejście, ale ten jeden gościu, tam zapomniałam, ten z telewizji, no trochę za bardzo takie, wiecie, że Kamala i jej pimps, czyli wiecie, że ona niby jak prostytutka, troszeczkę mogli zjechać z tonu. Mówię tak osobiście, bo niezależnie już za kim jestem, jak ludzie tak za mocno jadą, to później generalnie publiczność się wkurza. Bo jest fajnie powiedzieć, okej, nie pracowała w McDonaldzie, czy tam nic się nie zna, nie wie, jak to ugotować indyjskie potrawy tu czy tu, ale no chodzi o to, żeby to po prostu powiedzieć tak jak na przykład Elon Musk. Elon Musk, wydaje mi się, fajnie promuje Trumpa. Nie wiem, dlaczego on miał niby mieć, miałby mieć, podano go gdzieś, że przekupuje ludzi. To są jego pieniądze. Jak on chce rozdawać $1 000 tym, co głosują, to niech sobie, tym, co przychodzą na te całe rallies, to on niech sobie rozdaje. No ej, no jest wolna Amerykanka, prawda? Ja nie wiem, jak wy na to patrzycie, ale no, jak Kamala też chce rozdawać kasę, niech rozdaje. No. Kto jej zabroni? Kto jej zabroni? No prawda? No o to mi chodzi po prostu. Słuchajcie, właśnie dzisiaj jak jechałam do kościoła z Pawełkiem, to ja lubię właśnie, że w Ameryce można sobie przestawić. Teraz każdy ma kamery, więc to nikt nikomu raczej tak, wiecie, nie stara się, jakby to powiedzieć, dmuchać w kaszę i robić na złość. Więc przed domami są transparenty typu ktoś tam głosuje na Kamalę, ktoś tam głosuje na Trumpa. No i był gościu z takim wielkim pick-upem i miał takie wielkie, zajebcze flagi. Mogłam mu zrobić zdjęcie. Ja zrobiłam tylko kawałek vloga, a później już on się ulotnił z kościoła i tego nie widziałam. I miał wielką flagę amerykańską, wielką flagę Trump. <laughs> Także fajnie to wyglądało. Nie pieprzy się, nie patrzy tam, chyba że mu ktoś porysował samochód, dlatego się zmył wcześniej z parkingu. <laughs> Marcin Slay. <laughs> Ena, mówisz w sensie Slay tak jak ta? Jak Parisowa? Paris Hilton? Slay. Marcin, poczekaj, Marcin, to był Marcin Morawiecki? To on jest o tym mówimy? Jezus, jakiś troll przyszedł, po angielsku pisze. Witam, witam, witam u mnie 21, czyli Ena, gdzie ty jesteś? Ty w Niemczech jesteś czy UK? Nie, ja nie wybieram się na koncerty. Ja w ogóle nie jestem koncertowa, powiem wam szczerze. Nie wiem, czy kiedykolwiek byłam, tylko na polskich jakichś tam imprezach byłam, a tak to raczej nie chodzę na takie koncerty. Cześć, cześć, patrzę, co piszecie osobiście nie trawię Muska. O Musk, o Elon Musk. Mój James też nie za bardzo go lubi. Okej, rozumiem. Mateusz Morawiecki, okej. Hajs na elektryki. No a z kolei ta Kamala bierze wszystkich z tego, z P. Diddy. Tak jak już płakała te Jennifer Lopez. No to jest śmieszne, chodzą te memy po internetach, słuchajcie, no to śmiać się chce. Ja się śmieję, jak impersonują Trumpa, śmieję się, jak impersonują Kamalę, ale naprawdę, serio? Jennifer Lopez też normalnie płakała, no bo tak oni wszyscy pójdą siedzieć niedługo za tę akcję z P. Diddym. <laughs> Troll do Dubaju poleciał. No to do Dubaju czy do Nowego Jorku Morawiecki? Kanada, no witam, witam. Dobra, cicho, daję was na styka. Czekajcie, zobaczę, pokażę wam stylówkę. <laughs> Jeszcze bym się zabiła. Jeszcze nic nie piłam. <laughs> Czekajcie. Taka stylóweczka, proszę państwa. Oj, nie widać, nie widać. Takie wiecie, casual, nic specjalnego. Jeansy szerokie i ten.
Czekam w środku. Właśnie mi się wyświetliło koleżanki message. Dobrze, to idziemy, czyli już nic nie nakręcimy, bo ona jest bardzo nieinternetowa. To jest jedna z koleżanek, które, powiem szczerze, dajcie mi tylko znać, czy nie przerywam. Nie odwróciły się ode mnie, jak zaczęłam nagrywać na YouTube'a. Znam już ją chyba z 10-12 lat, ale też jest taka osoba, która nie lubi się afiszować absolutnie, nie chce być pokazywana, tak jak jedna. Patrzcie, nawet bym sobie nie pojechała, bo jest zepsuta winda. Absolutnie nie lubi nawet do zdjęć. Musi zdjęcie każde być przez nią zatwierdzone. To była jedna z koleżanek, które były z nami na rejsie. Były tam takie dwie Polki, nie wiem, czy widzieliście, które mają właśnie mieszane dzieciaczki, dziewczynki wszystkie. Ta jedna koleżanka właśnie, z którą mam lunch, ma dwie córki ciemnoskóre, jej koleżanka ma jedną, no i po prostu no, są takimi mieszanymi parami również. No, ale absolutnie ona nie lubi się, wiesz, wszystko musi być nawet na YouTube'a. Nie, tu wyszłam za grubo, tu tak, tu tak. No, nie pokazuje się, nie lubi się pokazywać. Czy to znaczy, że mnie wspiera? Nie ma czasu oglądać YouTube'a, nie ogląda, ale wiecie, po prostu toleruje to, a nie jest takie, że idzie i obgaduje. Jest jedna z takich osób, która właśnie takich Polek, które ja lubię, ma to wyrąbane. Nie idzie, nie robi dramy z czegoś, nie żywi się plotkami, bo dziewczyny w jej wieku też mam takie koleżanki, które no niby są okej, tolerancyjne, ale z nimi się spotkam, obgadują drugie. Żeby 50-paroletnie baby, słuchajcie, bawiły się w ten. Co to znaczy? To znaczy, że jak się spotykają z kim innym, to robią to samo ze mną i obgadują. Taj, patrz, naszą youtuberko, to, myśli, że co? Wiecie, ja już to słyszę, nie? <laughs> Dobra. I będziemy tutaj. Dobra, ona jak zobaczy kamerkę, to będzie. Nie, okej. Więc zaraz będziemy się wyłączać. Idziemy do Moto i Moto. Czekaj. Okej. I'm here with her. Thank you. Cześć. Ale żeś się odwaliła jak szczur na otwarcie kanałów. Tak, pomarańczowa. Czekaj, ja wyłączę się, bo ja jestem na żywo, ale ja wiem, że ty się nie pokazujesz, więc ja się pożegnam z moimi widzami, chociaż wyglądasz przepięknie, naprawdę.
Żałuję, że założyłam dżinsy. Chciała wam pokazać, jak koleżanka wygląda, no ale niestety. Ona nie jest medialna. Przynajmniej nie chce być. Może jak będę miała milion subskrybentów, to wtedy się ujawni. Śmieję się. Dobra, kochani, wam życzę wszystkiego dobrego, miłej niedzielki dalej i popatrzę, co żeście tutaj pisali, bo tego już nie widzę. Na razie, bye!